Dwie ważne inwestycje na terenie gminy Baranów Sandomierski realizuje Starostwo Powiatowe w Tarnobrzegu. Między miejscowościami Kaczaki i Ślęzaki gruntownie przebudowano most, a modernizacja drogi jest niemal zakończona. Wykonanie tych inwestycji było możliwe dzięki pozyskaniu dużego dofinansowania. Pierwsza inwestycja to nowy most na rzece Koniecpólka w miejscowości Ślęzaki. Dzieli on drogę, z której często korzystają mieszkańcy całej gminy Baranów Sandomierski. Stary most pozostawiał już wiele do życzenia.
Stary most zapadał się. Od wielu lat był zgłaszany. Mieszkańcy tu miejscowości, zarówno Ślęzaki, Kaczaki, Marki, którą tą drogą uczęszczali, zgłaszali. Ten most już kilka centymetrów albo kilkanaście poprzedni obniżył się. W związku z tym sprawą pilną było budowę nowego mostu.
Poza nowym mostem wybudowano także chodnik, dzięki czemu będzie wygodniej i przede wszystkim bezpieczniej.
Inwestycja ta kosztowała prawie 350 tysięcy, w połowie dofinansowane z rezerwy ogólnej, z subwencji z ministerstwa. W związku z tym połowę kwoty zapłacił powiat, połowę mieliśmy dofinansowania. Ten most znajduje się w ciągu drogi Koniecpól, ponieważ tamta część Ślęzaków, Kaczaków nazywa się, kiedyś miała taką nazwę Koniecpól i leci do Huty Komorowskiej, Komorowa.
Modernizacja drogi to drugi element inwestycji Starostwa Powiatowego w tej części gminy Baranów Sandomierski. Z jednej strony mostu prace są już niemal zakończone, a dalszy odcinek znajdujący się na terenie powiatu tarnobrzeskiego ma zostać wykonany w kolejnych latach.
Na dalszym odcinku droga jest praktycznie ciągnikiem tylko przejezdna, także myślimy tą drogę tak jak w Krawcach kiedyś zrobić. Natomiast tutaj do zabudowy wzmocnić tą drogę, czyli to jest prawie 600 metrów, koszt to jest 360 tysięcy. Na odcinku 336 metrów jest kładziony chodnik, nie licząc tych kilku metrów jeszcze tutaj. Także prawie 350 metrów będzie chodnika przy tym ciągu drogowym.
Warunki atmosferyczne nieco utrudniają przebudowę drogi i trzeba się liczyć z małym opóźnieniem. Obecne zaawansowanie prac i przede wszystkim jakość ich wykonania władze powiatu oceniają pozytywnie.
Drogę mamy dofinansowanie z Ministerstwa Infrastruktury przy olbrzymim zaangażowaniu pana ministra Rafała Webera, który wspierał, no i Wnioski dobrze złożył powiat. W związku z tym no, dostaliśmy dofinansowanie. W przyszłości będziemy myśleć o ciągu dalszym dokumentacji, ponieważ zostanie jeszcze kawałek drogi na terenie powiatu tarnobrzeskiego, reszta jest na terenie powiatu kolbuszowskiego.